Skansen Zaanse Schans, położony kilka kilometrów na północ od Amsterdamu, słynie z widocznych tutaj wiatraków. Widok z mostu Juliana Brug nad rzeką Zaan. Po drugiej stronie rzeki zabytkowe miasteczko Zaandijk. Wejście na sam teren skansenu jest darmowe, natomiast poszczególne obiekty są w większości płatne. Malownicze poldery. Tutaj znajduje się darmowe muzeum warsztatu wyrobu drewnianych chodaków.
Outside. And the same this applies for the inside. You can take a copy of the And there you have it. Now, in the beginning I told you it was wet.
Można też kupić chodaki. Przykładowa cena trzydzieści cztery euro. Malowane już sporo droższe.
Oh, Maggie, you look cute. Let me take a picture.
Chyba są przyzwyczajone, że dostają jakieś jedzenie, dlatego same podchodzą.
Ma io sto cioccolato lo sento.
Tutaj oczywiście tylko sztuczne modele. Obok parkingu przy końcu, albo z drugiej strony początku skansenu znajduje się drewniana wieża widokowa, a dalej obok zaczyna się ścieżka prowadząca brzegiem kanału przez łąki polderu. Jednak jak widać nie jest ona dostępna.
Z tego znaku wynika, że jest zamknięta od piętnastego marca do piętnastego czerwca, co najprawdopodobniej wynika z wyższego poziomu wody i potencjalnego podmoknięcia terenu. Z wieży widokowej rozciąga się widok na położony poniżej polder, a także widoczne dalej wiatraki nad rzeką Zaan. Polder przecinają, jak widać, liczne kanały nawadniające. Część wiatraków można zwiedzać wewnątrz. Widoczny tutaj dekat. Jego największą zaletą jest ten widoczny taras widokowy, nie jest jednak zbyt wysoko. Natomiast jeden z dalszych wiatraków ma wewnątrz lepiej widoczne mechanizmy. Widoczne poldery są ostoją ptactwa wodnego, a to chyba gęsi.
Przed przyjazdem czytałem o tym, że wiatraki dostępne do zwiedzania czynne są po sześć euro za sztukę, więc nastawiłem się, że zobaczę jeden od środka. Pozostały czas spędzę ogólnie w części ogólnie dostępnej. Natomiast tutaj okazało się na miejscu, że od tego roku jest nowy system, bardziej korzystny ogólnie, chociaż nie w tym moim przypadku, ponieważ za siedemnaście pięćdziesiąt euro kosztuje wstęp do wszystkich biletowanych atrakcji, ale z tego powodu, że miałem trzy godziny na całość, a za późno postanowiłem wchodzić do płatnych miejsc, dlatego ostatecznie nie wszedłem do żadnego. Stąd wynika, że planując wizytę najbardziej opłaca się spędzić tutaj większą ilość czasu, żeby skorzystać z każdego, przynajmniej większości płatnych miejsc. Można też oczywiście nie wchodzić nigdzie i wtedy cała wizyta na miejscu jest bezpłatna. Widok na polder, a w oddali wieża widokowa.